No cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym dniu chciałem wziąć i pokazać Wam, jaką to niektórzy właściciele samochodów, użytkownicy samochodów potrafią mieć szczęście w nieszczęściu, bo takie <laughs> rzeczy to naprawdę rzadko kiedy się trafiają z takim skutkiem jak tutaj się stało. Mamy tutaj Fiata Cromę 1.9 dieselku. No i został do nas przyciągnięty, żeby generalnie samochód ogarnąć, uruchomić, bo długo stał. Niejeżdżony, nieodpalany, gdzieś tam sobie w krzaczorach. No i teraz padła decyzja, żeby go po prostu zrobić, uruchomić dla syna właścicieli, żeby mógł sobie nim pojeździć. No i tam próbowali go uruchamiać na własną rękę, no i podczas rozruchu coś tam im strzeliło, coś zaczęło dzwonić, coś zaczęło hałasować, no i się przestraszyli, że to może rozrząd się posypał albo coś innego, no i zgasili auto i nie uruchamiali, dali go tutaj. No i tak zacząłem sobie go sprawdzać, oglądać, no poza takimi rzeczami, że zalany jest z każdej strony, jak nie jeden szejk ropą gdzieś tam w Emiratach czy coś takiego, bo leje się z każdej strony, silnik to tragedia, także, ale to inna inszość. Ale pokażę Wam, co się stało. Tada! Mamy urwane koło pasowe. No i normalnie jak w takich przypadkach bywa, koło się urywa, wypada, pasek spada, najczęściej jest gdzieś tam wciągnięty i robi tam jakiś kiermasz, ewentualnie jak ktoś ma dużo szczęścia, to gdzieś ten pasek se tam z boku spadnie. No i tyle. A tutaj? Proszę bardzo. Tada! Gdyby nie to, że zobaczyłem, znalazłem to koło leżące obok i gdyby to koło wypadło całkowicie gdzieś na zewnątrz, to podejrzewam, że zbyt szybko bym się nie zjarzył, że czegoś tutaj brakuje. A tu po prostu brakuje... Tara! Brakuje koła. Ale tak się pasek ułożył, tak pięknie wskoczył, że <laughs> wygląda normalnie jak oryginał. Normalnie wygląda jak oryginał. I teraz mieliście taką sytuację? Zdarzyło Wam się coś takiego? Żeby urwało się koło pasowe, rozpadło, rozleciało, a pasek się idealnie ułożył i był na swoim miejscu? Piszcie w komentarzach, jeśli też takie coś mieliście. Także tyle na dziś. Pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.